Uczestnicy naszej jubileuszowej uroczystości według godności, tytułów i pełnionych ról w służbie Rzeczypospolitej, powitani przed chwilą przez pana starostę, szanowni członkowie rodzin powstańców sejneńskich, szanowni kombatanci z panią pułkownik Weroniką Sebastianowicz na czele, szanowni żołnierze, funkcjonariusze, mieszkańcy Sejn, ziemi sejneńskiej, szanowni goście. Pan premier Mateusz Morawiecki, który dzisiaj przebywa również w naszym województwie, jest w tej chwili w Kolnie na ogólnopolskich dożynkach, nie mógł uczestniczyć w tej uroczystości w Sejnach, choć bardzo tego pragnął. Prosił mnie więc, żebym odczytał skierowany do organizatorów i uczestników uroczystości list. Szanowni Państwo, wracamy dziś pamięcią do wydarzeń związanych z kształtowaniem się granic odrodzonej po 123 latach ojczyzny. Tutaj, na Suwalszczyźnie, która po zakończeniu I wojny światowej stała się północno-wschodnimi kresami II Rzeczypospolitej, jak w soczewce skupiają się skomplikowane dzieje Polski. Tutaj, na terenach wielokulturowego pogranicza, wyraźniej dostrzegamy, jak wielkiego wysiłku i oddania mieszkańców wymagało umacnianie naszej niepodległości. Obchody setnej rocznicy wybuchu Powstania Sejneńskiego podtrzymują pamięć o długo przemilczanym rozdziale historii tych ziem i w nowym, aktualizującym świetle pozwalają widzieć przesłanie mieniących zdarzeń. Dziś, wydobywając z mroku zapomnienia bohaterstwo uczestników sejneńskiego zrywu, przywracamy mu należne miejsce w historii. XX wiek pozostawił na sejneńskiej ziemi liczne, niezabliźnione rany. Wydarzenia roku 1919 i tragicznego czasu II wojny światowej, której 80. rocznicę właśnie obchodzimy, przez dekady pozostawały tematem tabu i kładły się cieniem na międzysąsiedzkich relacjach. Dziś z odpowiedzialnością niesiemy ciężar historii. Czynimy to w przekonaniu, że tylko dojrzała refleksja o przeszłości pozwala budować lepszą przyszłość. Sejny, miasto międzykulturowych spotkań, są najlepszym przykładem, jak odbudowywać przerwane więzy wspólnotowości, jak kształtować międzysąsiedzkie relacje.
Pamięć i historia łączą nas z przeszłością. Dzięki nim jesteśmy naprawdę zakorzenieni we współczesności. Nie stajemy się jedynie przypadkowymi przechodniami w długim łańcuchu pokoleń. Dlatego dzisiaj, w 100. rocznicę Sejneńskiego Powstania, mówimy raz jeszcze: pamiętamy o jego bohaterach. Podpisał prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki.